Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was na kanał Niespodzianka o paznokciach. Mam pięćdziesiąt lat, zachciało mi się robić paznokcie. Jestem w trakcie robienia kursu, który się kończy za kilka dni. Postanowiłam e, otworzyć kanał, na którym będę pokazywała brzydkie paznokcie, brzydkie zdobienia, to znaczy cała taka droga e, od początkującej stylistki do, mam nadzieję, wprawnej za jakiś czas. Jeżeli tutaj jesteście, to może będziecie chciały ze mną przejść właśnie tę drogę. Przepraszam Was za mój głos, ale właśnie przeszłam COVID i jeszcze jestem zachrypnięta. Jest taki piękny dzień, połowa listopada, piękny słoneczny dzień, więc, więc chciałam sobie tutaj w moim intro to uwiecznić. Po ukończeniu kursu postanowiłam sobie otworzyć takie domowe studio. Nie muszę płacić za czynsz, wiecie jak to jest, nie? Ciężkie czasy, więc będziemy się rozwijać w moim studyjku domowym. Mam pięćdziesiąt lat. O, pełno zmarszczek, ale na rozwój nigdy nie jest za późno. W każdym razie paznokcie są moją pasją. Były kilka lat temu przez krótki czas. Potem wiecie, życie różnie się tam toczy, pozmieniało się trochę w życiu, ale cały czas mnie coś ciągnęło, więc wróciłam do tematu. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak się żyje w Austrii, ponad dwadzieścia lat mieszkałam w Wiedniu, w tej chwili od roku mieszkam w miasteczku takim przylegającym do Wiednia, gdzie się żyje spokojniej, życie biegnie wolniej. To zapraszam Was też na mój główny kanał właściwie, który prowadzę już niedługo, pykną dwa lata. Kapcie i Kocyk Vlog. Także pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia i do zobaczenia. Pa!